Mercedes-Benz S czterysta D to auto z dwa tysiące siedemnastego roku. Napędza je silnik o pojemności trzech litrów i mocy trzystu trzydziestu koni mechanicznych. Do tej pory pokonał sto trzydzieści pięć tysięcy kilometrów.
No tam zawadziłem kiedyś, tak, zawadziłem dołem tam
Minimalnie, tak? Jest opuszczone.
Ale ty masz oklejony błotnik, a maska nie?
troszeczkę. Tak.
Nie, maska też jest oklejona, Mariusz.
Też jest oklejona.
Też? Ale tak...
Też jest oklejona.
Ile teraz masz przebiegu?
sto trzydzieści pięć tysięcy.
I który tu jest silnik, ten mocniejszy, czy ile tu?
Tu jest trzysta trzydzieści koni.
trzysta trzydzieści, czyli czterysta, tak zwana.
czterysta,
Czterysetka już ma.
czterysta w formatiku.
czterysta. Formatiku w longu.
I miałeś dziewiętnasty, tak? dziewiętnasty rok?
Yy, nie, ona jest siedemnasty, pierwsza rejestracja osiemnasty.
Bo, a bo już po, nowa lampa. Bo, bo właśnie już na nowym, na nowym ledzie.
Nowa lampa. Tak, tak.
I pakiet.
Pakiet.
Ale fotele grzane, wentylowane i ładnie, ładnie szyty ten środek. Wiesz co, to tak samo w, to, to, w tej, co przyjechaliśmy, tylko czarne wnętrze jest tam.
Wiesz.
A otwórz od razu pod maską, pooglądamy może sobie.
Wiesz co, no.
A tu lampy nie ucierpiały, tak? Jak żeś tu trochę...
Nie, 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 bo ja tylko tu spodem, wiesz, zawadziłem. O, widać.
Ale to normalne, te chromy, te chromy w nich, to wiesz co, w ilu my kupowaliśmy te listewki po dwieście złotych, to są tanie koszty.
Tą kratkę to jestem w stanie, wiecie, no, zrobić, nie?
Nie, no dobrze, że to jest całe, nie?
No.
Ale to można wymienić, to jest osobny element.
Tak, tak.
Ale przegrzany nie jest, żeś katować nie katował, widzę.
To jest okej, Mariusz, bo tu zabudowane wszystko, ale te, te kołki, wszystko jest na miejscu.
Postanowiliśmy wyprowadzić ten samochód na dwór, ponieważ zawsze lepiej się prezentuje na świetle dziennym. No, próbowaliśmy poszukać jakichś tam niedociągnięć, mankamentów tego samochodu. Pięcioosobowa, normalnie.
Tak, pięcioosobowa.
To jest to dobrze, wiesz co, narty włożyć z tyłu, czy coś się jedzie, to jest o tyle też wygodne.
Tak, tak, jest pokrowiec na narty, jest wszystko, nie?
Ja, ja też uważam, że to jest fajnie, no co innego jak ktoś pracuje w samochodzie, takie stoliki, tam bajery by się przydały, aczkolwiek rolety, fotele jeżdżone tu pod, po, pod tym.
To czysto prywatny, nie? Samochód, także wiesz, nie?
Ja uważam i tak, że wiesz, tutaj jak tu jest wesse.
Ale zobacz, trzeba, nie wiem, czy to zapryskało, czy trzeba ją wypolerować trochę.
A lodóweczka jest, czy nie ma lodóweczki?
To no, może padało akurat, nie? I wiesz, i są ten... Nie, no lodóweczki nie ma, jest pokrowiec na narty, nie?
Nie ma. Jest pokrowiec typowo na narty, tak, tak.
Pokrowiec na narty, wiesz, czterostrefowa klima, nie wiadomo, no jak już w takich samochodach. Tylne fotele, wszystko jeżdżone, kładzione, także mówię, wentylacja, e, ogrzewanie tylnych siedzeń tak samo. Non stop serwisowany do samego końca, możemy wyciągnąć całą historię.
Non stop.
Olej dolewałeś chyba co trochę, nie?
No. Non stop.
<laughs> Słuchaj, to nie ma reguły, czy to Porsche, czy Mercedes, olej musi brać.
Porsche bierze, to standard, piszą.
Audi też, nie? Jak miałem, to też brało.
Audi też. No kurczę, aż dziwne to jest, wiesz.
Nie, Mariusz porządny klient.
Tu nie, tu od wymiany do...
Kompresor zostawił, zobacz, żel zostawił.
Wszystko, wiesz.
To powiem ci, mi się podoba, no tylko kwestia tutaj, żebyśmy się przejechali, poszukali na dziurach, może coś puka, może coś stuka. Tu mała zagnioteczka. <laughs>